Jak wizje lokalne są rozgrywane w sporach budowlanych, przyznam, że irytuje mnie na więcej niż jeden sposób. Zaczynając od tego, jak one w ogóle się pojawiają. W prawie zamówień publicznych wizja lokalna jak najbardziej jest. Wskazywane jest, że można ją zakomandorować, jeżeli rozkaz wizji padnie, a do tego rozkazu nie dostosują się wykonawcy, to ci, którzy się nie dostosowali, to nie mają co liczyć na to, że będą w gronie tych, którzy mogą wygrać ten przetarg. Dlaczego? Bo jeżeli była wizja obligatoryjna, nie pojawiałeś się, to podziękujemy Ci za współpracę. Twojej oferty w ogóle nie będziemy uwzględniali w tym, kto wygrać przetarg może. Ale to nie jest scenariusz, w którym wizje pojawiają się w praktyce w polskich przetargach. Bo nie jest absolutnie standardem tego, że taka obligatoryjna wizja wprowadzana jest. To, co jest standardem, to jest sytuacja wizji, która jest rekomendowana, sugerowana, zalecana, czy inne takie miękkie słowa trafiają w to miejsce. I dlaczego tak jest? Tutaj najwięcej mogliby powiedzieć przedstawiciele zamawiających. To, co mnie chodzi po głowie, co słyszę też niekiedy, jest kwestia problemu z tą obligatoryjną wizją, no bo ona jest takim polem ograniczania konkurencji, czyli czegoś, co bardzo niepożądane jest w zamówieniach publicznych. No bo zauważ, że jeżeli jest jakiś przetarg dotyczący robót pod Warszawą chociażby, to firma warszawska jest w lepszej sytuacji niż ta ze Szczecina i o wiele lepszej niż ta z Frankfurtu chociażby. Mają bliżej, najzwyczajniej. Mniejszym nakładem wiąże się, z mniejszym nakładem wiąże się z ich perspektywy udział w przetargu i możliwość jego wygrania. Z tego też względu, jeżeli taką wizję dokonać chcemy jako rzecz, która niepożądana jest konkurencyjnie, no to zamawiający powinien być w stanie się wytłumaczyć, dlaczego właściwie ona jest obowiązkowa. No bo domyślnym ustawieniem jest takie, że zamawiający tak opisuje przedmiot zamówienia, to co chce kupić, żeby ta wizja nie była potrzebna. No więc jest klepana ta rekomendowana, ta sugerowana, no bo nie łapie się wtedy zamawiający w te nieprzyjemne rejony tego, że trzeba coś ocenić, a z drugiej strony wywołuje bardzo korzystny dla siebie skutek.
Ponieważ tak jak patrzę na podejście sądów, to one, szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o konsekwencje takie kontraktowe po stronie wykonawcy, to wszelkie wizje do jednego worka wrzucają. Tę obligatoryjną i tę nieobligatoryjną. Nie mówię tutaj o sferze P Z P, ale samego faktu odpowiedzialności wykonawcy. Czyli jeżeli wizja będzie obligatoryjna, to ten wykonawca, który nie uwzględnił okoliczności, które w jej trakcie można było stwierdzić, poniesie negatywne tego konsekwencje, a dla odmiany nie będzie odmiany i jeżeli wizja nie była obligatoryjna, to w sferze kontraktowej zadziała w ten sam sposób, bo to samo od sądów w wyrokach, czy słyszę, czy czytam. Czyli ten wykonawca w trakcie wizji mógł. I nie do końca mi to leży, szczerze mówiąc. Bo jeżeli już mamy narzędzia do tego w przepisach, żeby wprowadzać te obligatoryjne wizje, no to można myśleć o tym w ten sposób, że skoro zamawiający nie zdecydował się na wizję obligatoryjną, to doszedł do wniosku, że ona nie jest konieczna dla złożenia ofert. Więc dlaczego zwalniać go, dawać mu taką przepustkę z więzienia w Monopoly i jeszcze stwierdzać, że no to nawet jeżeli sobie napiszesz, że wizja nie jest obligatoryjna, ale jest rekomendowana czy zalecana, to taki wygodny skutek dla siebie też osiągniesz i nie musisz się martwić tym, żeby opis przedmiotu zamówienia przygotować tak, żeby to, co chcesz pokazać w wizji, to już było w papierze i nie trzeba było patrzeć wzrokiem, tylko bez obowiązków żadnych po swojej stronie. No to jest rzecz, która mnie uwiera, przeszkadza mi i trochę rozczarowany czuję się tym, że w sądach jest przyjmowana w taki sposób, w mojej ocenie, bez pogłębionej refleksji. I druga rzecz, która uwiera mnie w kontekście wizji, to jest kwestia tego, w jakich kontekstach jest ona wyciągana. Ponieważ jeżeli zaczynamy rozmawiać o robotach dodatkowych i wykonawca pisze, że drogi zamawiający, tutaj warunki gruntowe czy wodne były inne niż przewidziane w projekcie, w związku z tym pojawił się koszt X, Y, Z, albo znaleźliśmy jakieś niezinwentaryzowane sieci czy urządzenia. W takim kontekście naprawdę trudno zachować jest powagę, jeżeli ktoś próbuje wystrzelić przeciwko temu argument, przecież była wizja.
No była. Tylko mnie zdarza się usłyszeć, że jeżeli chodzi o kształt okularów, pewne podobieństwa do Clarka Kenta wykazują, ale nawet przy tych, przy tym shape'ie dioptriowym zbliżonym do supermańskich jakichś tam pelerynek, nie jestem w stanie stwierdzić, co pod powierzchnią jest, jakimś wzrokiem takim prześwietlającym, jak Superman miał. I z tego, co mi wiadomo, na koniec roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy nagrywam ten materiał, wykonawcy jeszcze w swoich kadrach też nie dysponują ludźmi, którzy tak, taką umiejętność posiadają. Więc bądźmy poważni i nie wyciągajmy wizji lokalnej tam, gdzie nijak ona ma się do problemu. Bo ja rzeczywistego położenia lustra wody w czasie wizji nie stwierdzę. Wizja lokalna to jest nic innego jak zachodzę, patrzę prawo, lewo, góra, dół i tak dalej i to, co wywizjowałem, moim jest. Ale to, czego nie da się zauważyć przy tym, no to nie jest w ogóle właściwy kierunek, w którym powinniśmy iść z argumentacją.